No i płynnie, chociaż dla Was to może być dłuższy czas, ale ja tak naprawdę kręcę jedno po drugiej. Przechodzimy do książki, która mnie zachwyciła, od razu to powiem, Elżbiety Sieradzińskiej Wrócimy po was, historie alpejskie. Tytuł zdradza wiele, to znaczy historie alpejskie, a właściwie doprecyzowując mógłbym powiedzieć, że to są historie, niemalże jest to historia Mont Blanc, bo prawie wszystko kręci się wokół tego najwyższego szczytu Alp, który głównie z perspektywy francuskiej strony jest atakowany przez bohaterów, uczestników tych opowieści, które mamy okazję poznać. Częściowo są to jeszcze Alpy szwajcarskie, w małym wycinku włoskie i właściwie żadnych innych Alp tu nie ma. Ale dla mnie to jest tym ciekawsze, bo to właściwie chyba są jedyne Alpy, których mogę powiedzieć, że nie odwiedziłem osobiście, czyli właśnie Alpy francuskie. No i po lekturze tej książki, właściwie już niemalże na początku lektury tej książki już wiedziałem, że będę musiał to nadrobić, że po prostu no, teraz to już nie ma wymówek i jedziemy do... Znaczy jedziemy, no jeszcze nie mamy zaplanowanego wyjazdu, ale jestem przekonany, że w ciągu stosunkowo krótkiego czasu, jak na życie narciarza, który raz w roku jeździ na nartach, znajdę się w Alpach francuskich. Więc to tak na marginesie. Tak dobra jest ta książka i tak ciekawe są te opowieści. Książka składa się z 6 opowieści, które autorka zebrała na podstawie prawdziwych wydarzeń i jest to reportaż. Tu nie ma ani grama właściwie jakiejś fikcji czy domysłów i to jest też coś, co bardzo cenię w tym, jak autorka przygotowała tę opowieść, bo wiecie, to jest tak, że czasami można przesadzić z jakimś komentarzem i no, w nas, czytelnikach, powstaje trochę takie wrażenie, że no kurczę, ktoś mi tutaj no, już tak wciska na siłę to pożywienie i ja nie chcę tego jeść, bo ja bym chciał sam to przetrawić. A z drugiej strony czasami jest tak, że mamy pewien niedosyt, bo wydaje się, że można było jakiś temat zgłębić bardziej, że można było właśnie coś jeszcze napisać. I wbrew pozorom, mimo że to są trochę różne rzeczy, to jednak znalezienie takiego balansu, no to jest ten złoty środek, który może być dla wielu trudny do osiągnięcia albo wręcz nieosiągalny. Wydaje mi się, że to jest najlepsze, co pani Elżbieta Sieradzińska w ogóle opanowała, najlepszy element jej sztuki, że ona naprawdę daje nam historię, ona naprawdę ją opowiada w taki sposób, że po prostu mamy z nią do czynienia, ona jest żywa, czujemy, że tam jesteśmy często i czujemy całą tę Ferie emocji, dramaturgię i tak dalej. I naprawdę, no, ciary, po prostu ciary. A z drugiej strony właśnie nie ma ani trochę takiego wrażenia, że coś tutaj się wydarzyło za dużo, jeżeli chodzi o komentarz, który byłby gdzieś tam nam wrzucony. Mimo że czasami tam, gdzie moim zdaniem warto było właśnie pójść tą drogą, może nie komentarz, ale wrzucane jest jeszcze takie dodatkowe światło na daną historię. I to jest super ciekawe, bo cały czas zapoznajemy się z czymś i to ma taki jeden długi i wydaje się, że logiczny ciąg i wydaje się, że już właściwie wszystko na ten temat wiemy, no ale potem nagle się okazuje, że w zasadzie to autorka dokopała się jeszcze do informacji, które sprawiają, że jest to pewien twist i rzuca to zupełnie inne światło. I to się dzieje zwłaszcza gdzieś tam w tych pierwszej albo pierwszych kilku historiach. I to mnie też urzekło dodatkowo. Więc czy da się w ogóle znaleźć jakieś słabe strony? No bo co my tu mamy? Mamy prawdziwe historie, które opowiadają, no jak to w górach i w ratownictwie górskim, w dodatku zimą w jakimś tam gęstym śniegu, albo nie zimą, ale nawet latem, ale i tak w warunkach zimowych, no bo te Alpy są tak wysokie i no Mont Blanc wiadomo, że gdzieś tam ludzie nagle nie spodziewający się warunków, które zostaną w górach, bo nie spodziewają się, że zostaną w górach, muszą się z nimi zmierzyć i muszą przetrwać. Więc mamy takie historie, które ja osobiście bardzo lubię. Historie ludzkiej determinacji z jednej strony tych osób, które walczą o siebie, a z drugiej strony tych osób, które muszą podjąć decyzję, czy wychodzę, czy zostaję, czy czekam na samolot albo helikopter, czy po prostu mam w sobie tyle siły woli, żeby pożegnać się z moją rodziną i moimi dziećmi i pójść w góry i próbować kogoś uratować. To są takie historie. I myślę, że wam nic nie zdradzę tak naprawdę, kiedy rzucę taki ogólny komentarz, że niektórzy ludzie prawdopodobnie mogliby żałować tych decyzji, bo nawet przypłacili życiem to, że właśnie wyszli z tego domu i próbowali komuś pomóc. Więc do tego stopnia są to historie poruszające i naprawdę to jest pierwsza liga lub ekstraklasa, bo wiadomo, że czasami pierwsza liga to nie ekstraklasa, natomiast chodzi mi o ekstraklasę, o tą najwyższą możliwą kategorię rozgrywek, jeżeli chodzi o to, jaka jest złożoność i dramaturgia tych historii i jaka jest waga tych historii. A przy okazji, to chyba już mówiłem, że przy okazji, ale teraz dokończę tę myśl, która gdzieś tam się pojawiła. Ja po prostu uwielbiam, kiedy ludzie się zmagają z żywiołem, zwłaszcza kiedy ten żywioł jest oblepiony śniegiem, wiatrem, ale takim, wiecie, Takim właśnie żywiołowym. I kiedy mamy do czynienia z najwyższą stawką i jeszcze są to historie prawdziwe. Więc wydaje mi się, że nie muszę tutaj nic więcej mówić tak naprawdę, bo jeżeli ktoś tylko jakkolwiek jest w stanie się wczuć w taki klimat, albo po prostu lubi takie dobre, mięsiste historie, no tutaj absolutnie znajdzie tych historii kilka. Co do jakichś tam właśnie drobnych mankamentów. Po pierwsze, pani Elżbieta pisze sprawnie, ale nie można się tu raczej spodziewać fajerwerków. To jest prosty język, prosty przekaz, idziemy dalej, ale idziemy dalej po to, żeby poznać więcej faktów. Po drugie, czasami można się troszkę pogubić w tym, że pojawia się wiele różnych nazwisk, osób i gdzieś tam zdarzało mi się wertować te strony, mimo że przeczytałem tę książkę no dosłownie w 2-3 wieczory, no tam z jakąś przerwą, kiedy po prostu nie miałem wieczoru, żeby czytać, ale to pochłania absolutnie i no dla mnie to był wielki płacz i smutek, kiedy ja musiałem tę książkę odkładać, bo na przykład wiedziałem, że będę musiał wstać kolejnego dnia i po prostu już przesadziłem. Ale no szukając tych mankamentów, no bo coś musimy przecież znaleźć, no to właśnie gdzieś tam czasami można się troszkę pogubić, a skoro czytałem szybko, no to powinienem mieć w miarę na świeżo, ale nie jest to nic takiego, co właśnie nie polega na tym, że wystarczy przewertować kilka stron i już wiem, o co chodzi, już wiem, kto to był i już sobie z tym radzę. W niektórych z tych historii być może się pojawiło troszkę zbyt wiele takich powtórzonych informacji, że po prostu z różnych źródeł one przychodzą i może pod tym kątem dałoby się to przejrzeć, ale no to jest właściwie tyle i na pewno pierwsze 4 historie myślę, że mnie wciągnęły tak absolutnie na maksa. Piąta była też na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o zaciekawienie, a ostatnia jest raczej już tak na dokładkę, tak ja to odbieram i tak to z mojego punktu widzenia wygląda, a z racji, że mam absolutne skrzywienie i zboczenie, jeżeli zboczenie to może złe określenie w tym kontekście, ale no po prostu kocham pieski, no to powinna mi ona bardzo przypaść do gustu, bo ta historia była właśnie o pieskach, czyli Bernardynach, które no, można powiedzieć, że pochodzą z Alp, z przełęczy Świętego Bernarda. Więc ta historia może troszkę jest na dokładkę i wydaje mi się, że też trochę było tak, że autorka pisała te opowieści, ale albo była inna kolejność, kiedy ona zaczynała je pisać i na przykład wydawca jej doradził, żeby przestawić tę kolejność, albo pisała je tak trochę niezależnie od siebie i nie wiedziała może, że to będzie w jednym zbiorze, albo trochę zapomniała, że już coś tam gdzieś kiedyś było, bo w tej książce można by było tak przejrzeć to, że na przykład kiedy się pojawiają ci sami bohaterowie, to więcej takich właśnie nawiązań zrobić, żeby nam się było łatwo w tym połapać, kiedy mamy to na bieżąco dzień po dniu na przykład czytane.
No i to są jedyne, za przeproszeniem, pierdoły, które jestem w stanie wygłosić na ten temat, jeżeli chodzi o złe rzeczy. A jeżeli chodzi o dobre rzeczy, to spodziewam się, że to jest jedna z najlepszych książek i najbardziej takich emocjonujących i wartościowych dla mnie absolutnie, bo się po prostu czegoś dowiedziałem też o świecie, które przeczytam w tym roku, mimo że no czytałem ją w lutym już, ale no to wciąż jest początek roku moim zdaniem. I to jest książka, którą obecnie i w tym momencie wciskam każdemu z was i ja nie widzę wymówek i nie widzę powodu, żeby ktoś się z tymi historiami nie chciał zapoznać. Ja rozumiem, że można mieć inne książki i się nawet interesować innymi rzeczami, ale jeżeli ktoś chwyci tę książkę i przeczyta pierwsze dwie strony, to ja jestem w stanie właściwie zagwarantować, że będzie chciał dalej czytać. I to jest tak dobre. Więc przy okazji ta książka, no już się zdradziłem chyba, że kręcę jedną recenzję po drugiej, więc ta książka trochę mnie pozbawiła mojej wiary w siebie, jeżeli chodzi o czytelnictwo, a ta książka odbudowała moją wiarę w siebie i już znowu jestem w tym rytmie i czytam dużo, więc teraz czytam, jeżeli chodzi o... Dobrze trzymam, zobaczcie. Jeżeli chodzi o wydania książkowe, papierowe, to czytam Kwantechizm 2.0, czyli Klatka na ludzi Andrzeja Dragana, którą też myślę, że mogę polecić od razu, ale to gdzieś tam, jeżeli ktoś się interesuje na przykład fizyką, jakimiś tematami takimi trochę chciałby poznać, może nie prawa, ale prawidła naukowe, które można zaobserwować w naszym świecie. I słucham audiobooka Babel Rebeki F. Kuang, czyli książki, no, powieści takiej właściwie historyczno-przygodowej, ale z czymś jeszcze. I na razie nie mogę zbyt dużo o tym powiedzieć, bo jestem chyba w 1/5 mniej więcej, 25 godzin słuchania łącznie, więc tak chyba z 5 godzin właśnie mam przesłuchane. Ale no to wszystko są dobre pozycje, więc polecam się zainteresować, jeżeli jesteś tu dlatego, że szukasz i chcesz więcej. No. Także tak to wygląda. Kolejne filmy, mam nadzieję, że już szybciej niż po tej długiej przerwie, która teraz mnie i was spotkała. Ale moim postanowieniem noworocznym było to, żeby nie zapowiadać, kiedy będą się pojawiały kolejne filmy, więc no, kiedy będą, to będą. Staram się mniej więcej raz na tydzień przecież je wrzucać. Dziękuję, że tu jesteś. Do zobaczenia. Cześć.